Przed Wami dziesięć kilometrów najpiękniejszego biegu, jaki dzisiaj Was spotka, bo spotka może w całym życiu, w najpiękniejszym mieście w Żarowie. Serdecznie Was zapraszam, bawcie się dobrze, zdobywajcie życiówki, pobijcie swoje rekordy. Czekamy na Was na mecie. Wszystkiego dobrego.
Za nami ósme Żarowskie Biegi Strefowe, w którym wzięło udział ponad trzystu zawodników. Zawodnicy rywalizowali na dystansach pięciu i dziesięciu kilometrów.
Jeden z ulubionych biegów naszych. Krótki, szybki, fajny. Nagrody piękne, atmosfera super i pogoda zawsze. O, to jest o dziwo, że zawsze pogoda super.
Świetne miejsce, naprawdę polecamy. Mimo to, że y, zapisujemy się przeważnie na piątkę, ale jest naprawdę ekstra.
Wydarzenie, jak co roku, zorganizowało Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.
Ósme Żarowskie Biegi Strefowe to kolejna porcja dobrej zabawy, a przede wszystkim rywalizacji w duchu fair play. Jak widać, pogoda w Żarowie po raz ósmy dopisuje. Biegacze również, czego chcieć więcej? Myślę, że kolejnych edycji.
To jest wielkie święto w Żarowie biegowe, więc ja stwierdziłam, że świętuję na maksa. pięć kilometrów, dziesięć kilometrów. Cudna atmosfera, cudni ludzie, świetna organizacja. Jestem z wami od początku.
Jako pierwsi zmagania rozpoczęli najmłodsi uczestnicy. Rywalizacja toczyła się w poszczególnych kategoriach wiekowych. Na mecie wszyscy otrzymali okolicznościowe medale, a zwycięzcy nagrody, które wręczali zastępca burmistrza Przemysław Sikora oraz radna Iwona Nieradka. Rywalizacja biegowa cieszyła się dużym zainteresowaniem dzieci i młodzieży. Jesteśmy pod wrażeniem Waszych umiejętności i dziękujemy Wam za tak liczny udział w tym wydarzeniu. Przed rywalizacją dorosłych biegaczy wystąpiła Marzena Maziak ze swoim teamem. Jako pierwsi do rywalizacji przystąpili zawodnicy biegu towarzyszącego na pięć kilometrów. Zwycięzcą biegu został Tomasz Kozłowicz, który na mecie uzyskał czas szesnaście minut i jedna sekunda. W kategorii pań triumfowała Sonia Rozumkiewicz z czasem dziewiętnastu minut i czterdziestu dziewięciu sekund.
Wystartowali uczestnicy biegu głównego na dystansie dziesięć kilometrów. Ósme Żarowskie Biegi Strefowe. Czekamy na Was na mecie. Powodzenia!
W biegu na dziesięć kilometrów zwyciężył Jan Kaczor z Wałbrzycha z czasem trzydzieści trzy minuty i trzydzieści sześć sekund. Najlepsza wśród kobiet na tym samym dystansie była Sonia Rozumkiewicz ze Świdnicy, pokonując trasę w czterdzieści minut i dwadzieścia dziewięć sekund. Gratulujemy!
Dziękujemy również wszystkim zakładom i ich przedstawicielom za udział w wydarzeniu. To było nie tylko uczestnictwo w rywalizacji biegowej, ale także liczne stoiska i atrakcje, które zapewniliście Państwo wszystkim zgromadzonym gościom.
Jesteśmy po raz kolejny tutaj w Żarowie. Bardzo nam się podoba, dlatego jak co roku sponsorujemy, zapraszamy na nasze stoisko z lemoniadą, z owocami. E, no i co? Mamy nadzieję na podium w tym roku.
Podziękowania składamy również wszystkim osobom oraz instytucjom zaangażowanym w organizację ósmych Żarowskich Biegów Strefowych. Wasza pomoc była nieoceniona. Nagrody i puchary wręczali Ireneusz Zyska, wiceminister klimatu i środowiska oraz poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Grzegorz Macko, wicemarszałek województwa dolnośląskiego, Przemysław Sikora, zastępca burmistrza, Robert Jagła, prezes Funduszu Regionu Wałbrzyskiego oraz Krzysztof Orłowski z Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park. Składamy wielkie podziękowania Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej Invest Park, która była sponsorem strategicznym ósmych Żarowskich Biegów Strefowych oraz wszystkim sponsorom strategicznym.